Should a man do that?
Dlaczego ktokolwiek miałby coś takiego zrobić?
Why should any man who is righteous suffer so horribly, be unprotected by God, and then suffer vicariously for the sins that he didn't commit, for the sins of others?
Dlaczego jakikolwiek sprawiedliwy człowiek miałby cierpieć tak strasznie, pozbawiony Bożej ochrony, cierpieć w zastępstwie za grzechy, których nie popełnił, za grzechy innych?
The answer is because he was willing,
Odpowiedź brzmi, ponieważ on był gotów to uczynić, ponieważ tego pragnął.
because he desired to do that. Yes,
Tak, werset 10. Złoży swoje życie w ofierze.
he would render himself as a guilt offering.
Oddał siebie samego jako ofiarę za winę, ofiarę za winnych.
He gave himself as a guilt offering, an offering for the guilty. Yes.
Tak, werset 12.
Verse 12.
Ofiarował na śmierć swoją duszę.
He poured out himself to death. What an amazing
Cóż za niezwykła osoba, która wycierpiała tak wiele, cierpiała niezasłużenie, bez ochrony sprawiedliwego Boga, która, chociaż sama była sprawiedliwa, cierpiała w zastępstwie, dobrowolnie.
to suffer so greatly, to suffer undeservedly, to suffer without the protection of a righteous God, though he was righteous, to suffer vicariously, to suffer willingly. Why?
Dlaczego? To jest kolejne pytanie.
That's the next question. Why would he do this?
Dlaczego on miałby to zrobić i co z tego wynika?
What is the outcome? First, in verse 11, he will, by doing this, justify the many.
Po pierwsze, jak czytamy w wersecie 11, on w ten sposób usprawiedliwi wielu.
That is, he will, by his suffering, make many righteous, and he will be exalted.
Przez swoje cierpienie uczyni wielu sprawiedliwymi, a sam zostanie wywyższony.
As a result of his
Za mękę swej duszy, werset 11, ujrzy światło.
he will see light.
To właśnie oznacza ten werset. Ujrzy światło, ujrzy życie i nasyci się nim.
What that verse means. He will see light. He will see life. He will be satisfied. And verse 11, I have a portion with the great, divide the plunder with the strong.
I werset 12. Dam mu dział wśród wielkich i z mocarzami będzie dzielił łupy.
In other words, he will be
Innymi słowy, zostanie nagrodzony, zostanie wywyższony.
exalted.
Jak wywyższony?
How exalted? Well, we remember, don't we?
Otóż pamiętamy to, prawda?
Back to chapter 52, verse 13.
Wróćmy do rozdziału 52, wersetu 13.
He will prosper, he will succeed, he will be high, he will be lifted up, he will be greatly exalted.
Oto szczęśliwie powiedzie się mojemu słudze, będzie nader wywyższony i bardzo wysoko wyniesiony.
Verse 15, he will startle many nations.
Werset 15.
Kings will shut their mouths on account of him.
Wprawi w zdumienie liczne narody, królowie zamkną przed nim swoje usta, bo nigdy nie będą w stanie pojąć chwały, która w końcu stanie się jego udziałem.
They'll never be able to comprehend the glory that will be Who is this?
Kto to jest?
Who is this? Well, it can be no one other.
Nie może to być nikt inny jak tylko kto? Pan Jezus Chrystus.
Can't the world see that?
Czy świat tego nie widzi? Słowa te zostały napisane około 700 lat przed narodzeniem Jezusa, co jest wystarczającym dowodem na to, że Bóg jest autorem Pisma Świętego, ponieważ tylko Bóg zna szczegóły przyszłości.
Can't the world see that? This is written 700 years before Jesus, which is evidence enough that God is the author of Scripture, because only God knows the future.